Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla fajnych ludzi, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie, ponieważ ja tutaj w moim programie właśnie mówię o tym, że nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. Ja mówię tutaj przede wszystkim o prawie przyciągania, o prawie założenia, o tym, kim tak naprawdę jesteśmy, na czym polega ten świat. Budzę nas trochę z tego matrixu, w którym żyjemy, ponieważ sama musiałam się obudzić, tak? Ja sama przeszłam dokładnie przez taką samą drogę, jak my wszyscy tutaj. Sama musiałam otworzyć oczy, aby zrozumieć, na czym to wszystko polega i że to wszystko jest proste do zrobienia. Ponieważ ten świat jest dla nas, my z niego możemy korzystać, możemy spełniać te swoje marzenia, ponieważ te nasze marzenia właśnie są po to, aby je spełniać, tak? To są nasze drogowskazy, to są wiadomości, które nas wołają, to są wiadomości, które wpadają nam do głowy, tak? I my powinniśmy zacząć bardzo poważnie siebie słuchać i bardzo poważnie podchodzić do tych swoich marzeń, bo to jest nasza droga. To, że jesteśmy nieszczęśliwi, tacy załamani, to, że wydaje nam się bardzo często, że to życie jest bardzo ciężkie, to, że przechodzimy przez takie kontrasty w tym życiu, jest tylko efektem tego kłamstwa, które gdzieś tam zostało zasiane w nas po drodze. No a prawda jest taka, że my możemy, otwierając te oczy, bardzo szybko zmienić ten świat na taki, o którym marzymy, bo taką mamy moc, bo do tego jesteśmy stworzeni, bo tak działamy. Dzisiejszym tematem jest zdanie, które zmieni Wasze życie. Ja do tego zdania oczywiście zaraz dojdę. Natomiast no, znowu kilka słów, które gdzieś tam mi siedzą w głowie, które wiem, że skoro o nich myślę, to znaczy, że muszę Wam o nich powiedzieć. Kilka zdań, które otworzą Wam te oczy i przez które myślę, że jeszcze bardziej zrozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Już wiele razy Wam powiedziałam, że ja patrzę się na ten świat z takiego punktu obserwatora, tak? Ja nie jestem nauczycielem, ja kompletnie nie uważam się za nikogo takiego, ponieważ ja jestem jedną z Was, czyli ja również, zresztą <laughs> sami widzicie, przez jaki ja proces przechodzę, kręcąc te filmy. Natomiast ja sama byłam już w takim stanie, że musiałam się tego nauczyć. I na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, mogę siebie nazywać obserwatorem, czyli osobą, która bardzo wyłapuje Już te błędy, która rozumie już, na czym polega ten świat, która sama ciągle musi siebie pilnować, ponieważ wiem, jakie mam słabości i wiem, jak bardzo jestem uzależniona do tych złych rzeczy, które ciągle jednak wygrywają we mnie pomimo wiedzy. Natomiast moją jakąś taką pasją, jakimś celem, który też pojawił mi się po drodze w życiu, jest to, aby zebrać to wszystko, te wszystkie teorie w jedną i aby o tym mówić prosto i aby naprawdę bardzo konkretnie wyjaśnić Wam, na czym to polega, na czym polega ten świat i na czym polega manifestacja, jak to się robi, aby każdy z nas mógł to robić szybko, łatwo, prosto, tak? No i dobrze przede wszystkim, tak? Z efektem. I tak jak mówię, lubię sobie analizować ten temat w różny sposób, patrząc na te wszystkie teorie, począwszy od wszystkich religii, przez różne filozofie, psychologię, mieszkając sobie w tym Melbourne, czyli w takim totalnie multikulti kraju, mieście, widzę, jak każdy manifestuje to swoje życie tym, co wygrywa w środku, tak? Czyli jak kultury różne, tak? Manifestują te swoje rzeczywistości właśnie w sposób, który w nich wygrywa. Tak a propos, wczoraj byliśmy na Hot Springs, to są takie gorące źródła tutaj koło Melbourne i to bardzo też było widać, tak? Jaka jest różnica pomiędzy ludźmi z Indii, pomiędzy Azjatami, Ozikami typowymi, Australijczykami. Bardzo fajnie wyłapuje się też Europejczyków i tak dalej. I o to chodzi, tak? My wszyscy jesteśmy tacy sami. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Natomiast my zachowujemy się i manifestujemy to życie w tak różny sposób, po czym te różnice widać, tylko dlatego, że po prostu mamy inaczej w tych głowach zakorzenione różne rzeczy, różne filozofie, różne standardy, różne podejścia do życia i tak dalej. To było bardzo wczoraj widać, jakoś tak rzuciło mi się to w oczy. No ale nieważne. W dzisiejszych czasach, w tym współczesnym świecie, my, tak ostatnio to analizowałam, my jesteśmy słabi, bo wygrywa Matrix, tak? Wygrywają te wszystkie teorie dookoła i my w dzisiejszych czasach jesteśmy słabi tylko dlatego, że my jesteśmy bardzo oddaleni od prawdy, czyli od siebie. I oczywiście jest to spowodowane tysiącami lat teorii, w które wierzyliśmy, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Najgorszą według mnie jest teoria, że ktoś jest lepszy od nas, ktoś większy bardziej, tak? I że musimy się tak prosić i słuchać. Natomiast nikt nigdy nam nie mówił, że to wszystko dzieje się w nas, tak? Czyli ten Bóg w dzisiejszych czasach ludzie zamieniają to słowo Bóg, bo się tak obrażają na tego Boga, tak?
na słowo universe, wszechświat i bardzo często nawet tutaj pojawiają się pytania, co mam zrobić, aby ten świat, ten wszechświat, ten universe właśnie pokazał mi to, o czym marzę. A to jest, zwróćcie uwagę, to jest tylko zamiana słów, tak? Musisz zrozumieć w końcu, i to rozumieją świadome osoby, to jest ta świadomość, to jest to przebudzenie, że nie ma niczego na zewnątrz, że to wszystko dzieje się w tobie. Nikt ci nic nie da. To jest w końcu dobrze sobie jakby zapisać <laughs> na kartce i zapamiętać do końca życia, że nie ma niczego na zewnątrz. To wszystko dzieje się w tobie. Ty jesteś tymi pierwszymi oczami, tak, które widzą ten świat. To ty stoisz na przedzie swojego doświadczenia. To ty jesteś tą siłą napędową, tą siłą stworzenia. To wszystko dzieje się zaczynając od ciebie, ponieważ to ty jesteś tym kreatorem swojej własnej rzeczywistości, tylko że do tej pory o tym nie wiedziałeś lub nie wiedziałaś. Wcale się nie dziwię, ja też o tym nie wiedziałam i nie wie o tym do tej pory jakieś 98% ludzi na tym świecie. Ale okej, ważne, że my już sobie o tym tutaj rozmawiamy i ważne, że są już osoby, które głośno o tym mówią i cieszmy się, naprawdę cieszmy się, że żyjemy w takich czasach, że już możemy o tym mówić, tak? Głośno, normalnie, mówiąc wyraźnie, że tak to wygląda. Czyli wracając do tematu, my jesteśmy słabi przez to, że my nie znamy tej autentyczności, my nie czujemy tego prawdziwego siebie. Ten brak świadomości i ten brak wiedzy powoduje to, że my manifestujemy te nasze życia, te nasze doświadczenia w kiepski sposób, po czym narzekamy i po czym jesteśmy nieszczęśliwi. I tak jak mówiłam, normalna sprawa, wszyscy tak robimy i robiliśmy do tej pory, no ale czas rzeczywiście to zmienić. Czyli jeżeli już rozumiesz, że jesteś tylko energią, która siebie doświadcza, masz ten wybór, aby siebie doświadczać w ten sposób, który robiłeś to do tej pory, czyli w ten sposób Matrix, nazwijmy to, tak? Albo w ten sposób prawdy. No bo jak my działamy? My działamy na zasadzie uczuć i emocji. To na tym powinniśmy się cały czas skupiać. To jest najważniejsze, co powinniśmy od tej pory zacząć kontrolować, tak? Ale zanim zaczniemy się uczyć, tak? Zanim zaczniemy brać nad tym kontrolę, dobrze jest się przyjrzeć sobie i dobrze jest się przyjrzeć temu, co czujemy tu i teraz na każdy ten specyficzny temat. A skąd to wszystko się bierze? My doświadczając się tutaj na tej planecie, tak?
Tak jak ja zawsze mówię, że to wszystko przez nas najpierw przechodzi. To wszystko, co dzieje się dookoła, przechodzi przez naszą głowę, przez nasz umysł. Czyli najważniejsze jest to, jaki ty masz stan umysłu tu i teraz. Ja powiem Wam, że oczywiście dalej nad tym pracuję bardzo, natomiast ja zaczęłam spełniać swoje marzenia w momencie, kiedy zmieniłam ten mindset, tak? Czyli zmieniłam ten swój stan umysłu. Sami wiecie, ja lubię o tym mówić tak prosto. I pomyślcie sobie sami, że okej, mamy te nasze ciała, jest ten nasz umysł. Ja sobie o tym lubię myśleć, że to jest taka maszyna, tak? W której jest pełno różnych sytuacji. Mamy wspomnienia, czyli coś, co się kiedyś wydarzyło i coś, czego już nie ma, natomiast to cały czas nam tutaj siedzi w głowie. Są różne wyuczone, zakorzenione teorie, już rozumiemy, tak? Od dzieciństwa, przez to, co się działo, przez rodziców, przez otoczenie, kraj i tak dalej. W każdym razie mówiąc, że to wszystko, co widzimy, jest naszym lustrem, ponieważ to najpierw przechodzi przez nas, to tak naprawdę przechodzi przez tą naszą głowę, tak? I teraz my widzimy efekt, który nam się nie podoba, ponieważ to właśnie tutaj jest tak bardzo wiele nieprawidłowych teorii, które musimy zmienić, żeby dostać ten inny efekt. Dlaczego mówię nieprawidłowe? Ponieważ prawdą jest to, że czujemy się dobrze. Prawdą jest to, że czujemy się zdrowo, że czujemy się przepełnieni energią, że czujemy się szczęśliwi, spokojni. To jest prawda, tak? To jest ta prawda, o której mówią wszystkie religie, wszystkie teorie. I tak jak mówiłam, wszyscy mówimy dokładnie o tym samym. Natomiast jeżeli ty jesteś nieszczęśliwą osobą, bardzo wiele w tych czasach przecież ludzi cierpi na depresję, jest im źle. Ale dlaczego? Dlatego, że ten matrix już po prostu się kończy. No ja też już o tym mówiłam tutaj wiele razy, że na przykład depresja to jest przecież nic innego jak ten deep rest, czyli ten głęboki odpoczynek od tej roli, którą gramy, z którą tak naprawdę nic nie mamy wspólnego. Bo jak my mamy się ogarniać w tym wszystkim, skoro to wszystko jest takie chore, tak? No bo wiecie, no wiele tych teorii jest jakieś takie popieprzone. Dlatego ludzie mają dość. Są doły, jest źle, jest przygnębienie. Ja wiem, o czym mówię, uwierzcie mi. Natomiast tak ostatnio pomyślałam sobie, że to jest chyba jedyny motyw, tak? To jest chyba jedyny taki Może nie jedyny, ale to jest, no niestety tak to wygląda, że dzięki temu jesteśmy w stanie się obudzić, tak? Że jak już jest tak na maksa źle, to my się dopiero wtedy budzimy, tak? I mówimy, ej, <laughs> sorry, ale chyba coś tutaj jest nie tak, skoro jest tak mi bardzo źle i skoro to wszystko mi nie wychodzi, tak? Skoro to wszystko wygląda zupełnie inaczej niż, tak szczerze mówiąc, chciałbym lub chciałabym, aby wyglądało. I tak jak mówię, prawdą jest szczęście, tak? Czyli prawdą jest to, kiedy zamykasz te oczy, kiedy sobie teraz wyobrażasz siebie, że wszystko jest w porządku, to to jest prawda, tak? No i sami zamykając te oczy widzicie teraz, że tam są wszystkie wasze marzenia, wszystko jest dobrze, cudownie i tak dalej. I to jest prawda, ok? To jest właśnie to połączenie ze sobą. Natomiast my tego nie robimy. My jesteśmy bardzo daleko od siebie i dlatego jesteśmy słabi i dlatego jest nam tak ciężko. Czyli już sami rozumiecie, stan umysłu jest najważniejszy. I nad tym można bardzo łatwo wziąć kontrolę. I to jest to, o czym ja tutaj mówię, że my możemy, patrząc się na to życie z tej lekkiej perspektywy, tak trochę z boku, my możemy złapać te swoje myśli, to swoje podejście do każdego tematu, te wierzenia, ale przede wszystkim te myśli, które mamy, my możemy to złapać w swoje ręce i możemy nad nimi popracować, co daje nam inne uczucie. Czyli jeżeli ja na przykład przez całe życie mam problemy finansowe i już tak bardzo w tej głowie wygrywają we mnie wierzenia, że nie ma opcji, że nie mam szans, że wszyscy są lepsi ode mnie, że pieniądze mają tylko przecież ludzie, którzy mają je w jakiś tam sposób, albo od rodziców, albo jakoś tam, tak? No przecież tych teorii jest mnóstwo. To ja już jako świadoma osoba po prostu robię ten krok w bok i biorę te swoje wierzenia i po prostu zaczynam się zastanawiać, czy na pewno to jest prawda. Pierwszą rzeczą jest to, że skoro jest mi źle, skoro te moje myśli powodują to uczucie, że jest mi źle, to znaczy, że to jest kłamstwo. I zaczynam się przyglądać temu wszystkiemu, co właśnie dzieje się w tej mojej głowie i zaczynam to zmieniać. Czyli zaczynam zmieniać ten mindset. Zaczynam bardzo świadomie sobie wbijać do tej głowy inne zdania. Czyli jeżeli ja na przykład mam marzenie, że chcę wyjechać na kolejne wakacje w tym roku To co ja muszę zrobić ze sobą, abym dostała ten efekt, abym mogła doświadczyć to w swoim życiu? Co muszę zrobić? Muszę po pierwsze usiąść wygodnie sobie na sofie i sobie uświadomić, kim tak naprawdę jestem, tak? Czyli pierwszą rzeczą jest to, że ja już rozumiem, na czym polega ten świat, że to ja jestem tym centrum i że ja mogę sobie to zamanifestować. Drugą rzeczą jest to, że zaczynam myśleć o tym temacie w bardzo cudowny, piękny sposób. Projektuję ten temat, czyli wybieram sobie gdzie, co, followując te swoje uczucia i słuchając siebie, czyli ja wiem, gdzie chcę jechać, bo czuję, że chcę jechać w tamto miejsce, a nie gdzieś tam w inne, tak? Czyli wybieram sobie, projektuję sobie ten swój następny wyjazd, po czym pracuję nad tymi swoimi myślami. Czyli myślę sobie o tym, że wszystko jest w porządku, że już tam jadę, wiem, jak to wygląda. Nie myślę o tym, że się tego nie da. Nie myślę o tym, że to jest nierealne. Nie myślę o tym, że są przecież inne rzeczy, które trzeba najpierw i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli opuszczam Matrix i skupiam się na tym, co dzieje się we mnie, tylko dlatego, że powtarzając to i pielęgnując te nowe uczucia, ja zmieniam ten sposób myślenia na ten mój temat, czyli zaczynam inaczej wibrować, a jeżeli ja czuję się już dobrze w tym temacie, no to znaczy, że ja to dostanę za chwilę jako doświadczenie. To, że my coś odbieramy pięcioma zmysłami, jest tylko ostatnim efektem i też już to rozumiecie, tak? Też to już rozumiemy, że to jest tylko ostatni efekt, czyli manifestacja dzieje się w nas. I teraz pomyślcie sobie o każdym swoim marzeniu, tak? Jeżeli masz specyficzną osobę i ta swoja specyficzna osoba jest już bardzo daleko od ciebie, tak? No to pomyśl sobie, że jeżeli jest pomiędzy wami taki wielki dystans już, to znaczy, że to się po prostu już nakręciło, tak? To wszystko, ja o tym ostatnio mówiłam, bo to cały czas się wszystko nakręca, my się cały czas rozwijamy, to cały czas się wszystko jakby powiększa, tak? Bo to wszystko potrzebuje momentum, do wszystkiego jest potrzebne momentum. Tak to działa. W każdym razie, jeżeli jest już tak bardzo daleko, natomiast ty rozumiesz i czujesz i wiesz, że to jest to i że to jest twoje marzenie i przecież było dobrze lub no, bo to wcale nie musi być jakiś partner czy partnerka, ja mówię tutaj o generalnie ludziach, przyjaciołach, o kimś z rodziny i tak dalej. No to jeżeli chcesz, aby to wszystko naprawić, To no znowu musisz zrobić ten krok w bok i zmienić swoje myślenie, zmienić to podejście do tego tematu, do tej osoby, do siebie przede wszystkim, tak? Musisz stworzyć nową historię na nowo i musisz nią zacząć wibrować. Czyli musisz czuć się dobrze, myśląc sobie o tej nowej historii. Jeżeli będziesz czuł lub czuła się dobrze w tej historii, w tym nowym scenariuszu, że to wszystko jest w porządku i wytrzymasz, to jest właśnie to, co powiedziałam na początku. Ty jesteś słabą osobą, jeżeli wracasz cały czas, tak? Jeżeli nic nie zmieniasz. Tyle lat czasami to trwa. To jest właśnie ta słabość, to jest to uzależnienie, to jest to upupienie, tak? Jak mówił Gombrowicz. Rozumiecie, o co chodzi? Uzależnienie, tak? To zło. Przecież każde uzależnienie od wszystkiego jest złem, tak? Że jesteś uzależniony. My tam wracamy, ponieważ na chwilę jest nam lepiej, my musimy to sprawdzić, my musimy to zrobić, my musimy wrócić do tego uzależnienia, tak? Natomiast to zawsze będzie tylko pogarszało naszą sytuację, więc my jesteśmy niestety tak uzależnieni od myśli, które cały czas nas wygrywają. No nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. I rozumiecie już, dlaczego nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. Przechodzimy teraz przez okres świąt Wielkiej Nocy, Wielkanoc, tak? Jakie obrazy nam się kojarzą z Wielką Nocą, z tymi świętami? Widzimy Jezusa Chrystusa, który sobie idzie z krzyżem, który przechodzi przez tą mękę, który umiera, a potem zmartwychwstaje. I o co w ogóle tam chodziło w tym wszystkim? No właśnie tam była <laughs> zawsze mowa tylko o tym, o czym ja tutaj mówię, tak? Na nowo, jeszcze raz. Kocham po prostu Rumiego i jestem bardzo wdzięczna, że spotkałam na swojej drodze tych Irańczyków <laughs> tutaj moich, którzy pokazali mi właśnie Rumiego, bo to jest absolutnie jego dwa zdania, które są dla mnie absolutnie najważniejsze na świecie. Pierwszym zdaniem jest to, że za każdym wdechem rodzimy się na nowo. I o tym właśnie też mówi Biblia bardzo często, tak? Czyli w stronę światła, jeszcze raz, tak? Do przodu. Nie zważaj, nie bój się, przejdziesz przez wodę. Wdech, jeszcze raz, możesz, tak? To dokładnie cały czas jest mowa, tylko tak jak mówię, w różny inny sposób, inny kulturowo. A drugim moim ukochanym zdaniem na forever jest zdanie, że to nie ty jesteś kroplą w oceanie, tylko ten cały ocean jest w tobie, czyli w tej jednej kropli, tak?
Tobie się tylko wydaje, że jesteś kroplą w całym tym wielkim oceanie i że ty jesteś taki malutki czy malutka i tak mało możesz. To wszystko jest w tobie. Wszystko jest w tobie. I ty dlatego możesz wszystko, tak? Natomiast musisz inaczej zacząć się czuć. Po prostu, aby dostawać ten inny efekt. To jest niesamowite. I jakie to jest proste, jakie to jest logiczne i dlaczego nam nikt nigdy o tym nie mówił. Dlatego, że po prostu to jest tak bardzo już nakręcone, że nikt o tym nie wiedział. Taka jest prawda. A po drugie, to się już kończy. I dlatego zaczynamy w końcu wychodzić z tego wszystkiego. Niestety, bardzo często, aby się obudzić, musimy dotknąć tego dna, co uważam osobiście już teraz, patrząc z perspektywy na swoje życie, że dzięki temu mogę zacząć wygrywać. Tak? Że dzięki temu miałam szansę otworzyć te oczy, bo mogłabym nigdy tego nie zrobić i dalej popełniać te same błędy już na zawsze. A jak wiemy, to przecież się nigdy nie kończy, także lepiej szybciej, mieć już lepiej. Także jeszcze raz, dzisiejszym zdaniem, które zmienia wasze życie, jest to, że ja manifestuję dzisiaj i kończymy sobie to zdanie. Natomiast robię to już teraz, tutaj, w sobie, czując się tym i będąc tym już. Koniec, kropka. To jest coś, co już dzieje się we mnie. To dzieje się tu i teraz, ponieważ ja to manifestuję już tu i teraz. Ok, wesołych świąt, Wielkiej Nocy. Odpoczywajcie, bądźcie szczęśliwi. No i może rzeczywiście te kilka dni takiego może trochę spokoju przyda się do tego, aby znowu przeanalizować ten świat i aby zacząć jeszcze raz od początku, kontrolując to, co dzieje się w Twojej głowie. Buziaki, bye!